Obchód, który ma miejsce w wielu miejscach, w wielu zakątkach naszej ojczyzny. Tak więc i my chcemy uczcić pamięć tych, którzy walczyli o wolną ojczyznę. Młodzież naszej szkoły przygotowała montaż słowno-muzyczny, który wprowadza nas w ten klimat patriotyczny. Dlatego cieszę się, że podjęto właśnie to zaproszenie, by ten dzień był również uczczony przez młodzież szkoły podstawowej i gimnazjum. Także bardzo proszę o zaprezentowanie tego programu.
Nie dajmy zginąć poległym. 1 marca, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
W lesie płonie ognisko i słychać piąstkę szwadronu. A echo po lesie wciąż niesie i niesie piosenkę nas ludzi bez domu. A echo po lesie wciąż niesie i niesie piosenkę nas ludzi bez domu. Wesoło nam trzaska i błyska, nam ludziom spalonym bez domu. My zawsze do boju ochoczo staniemy do boju, nasz szwadron wciąż gotów. My zawsze do boju ochoczo staniemy do boju, nasz szwadron wciąż gotów. Co jutro nas czeka, nie wiemy, może śmierć zajrzy nam w oczy. My zawsze z radością do boju staniemy do boju, nasz szwadron wciąż kroczy. My zawsze z radością do boju staniemy do boju, nasz szwadron wciąż kroczy. A jeśli mnie kula uderzy i dla mnie skończy się wojna, to duch mój, koledzy, za wami pobieży tak długo, aż Polska będzie wolna. To duch mój, koledzy, za wami pobieży tak długo, aż Polska będzie wolna.
Ci, co sen o Polsce wśród szumu drzew śnili, o niej niepodległej i wolnej śpiewali, gotowi karabin chwycić w każdej chwili i życie swe młode położyć na szali. Ci, którzy zdradziecko, podstępnie schwytani, z honorem znosili nadludzkie cierpienia, kiedy ból potworny sięgał życia granic, a serce żądało wciąż od ust milczenia. Ci, co upodleni i z zasług odarci, godnie przed obliczem śmierci się stawiali. Nim kula przeszyła, wyrwał im się z piersi okrzyk o tej Polsce, którą ukochali.
Ci, którzy z historii polskich kart wyrwani, pamięć ich zszargały podłe pomówienia. Jawią nam się teraz w blasku swojej chwały żołnierze niezłomni, żołnierze podziemia. Żołnierze wyklęci, niezłomni żołnierze, dla których ojczyzna to słowo najświętsze. Tak twardzi jak skała, żołnierze wyklęci, cześć ich pamięci.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ma być wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązywania do tradycji niepodległościowych, za krew przelaną w obronie ojczyzny. To słowa świętej pamięci prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego.
Wprowadzenie do porządku prawnego Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych symbolicznie zamyka okres wykluczenia wyklęcia z obszaru pamięci zbiorowej przez elity opiniotwórcze III Rzeczypospolitej Polskiej żołnierzy zbrojnego podziemia antykomunistycznego, tych heroicznych obrońców wolności, którym przyszło żyć i umierać w okrutnych czasach pełnego i brutalnego triumfu systemu komunistycznego. Systemu, który w całych dotychczasowych dziejach ludzkości był największym i najgroźniejszym wrogiem wolności w każdym jej wymiarze.
Fragment ulotki z marca 1946 roku. Autor Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka. Nie jesteśmy żadną bandą, tak jak nas nazywają zdrajcy i wyrodni synowie naszej ojczyzny. My jesteśmy z miast i wiosek polskich. My chcemy, by Polska była rządzona przez Polaków, oddanych sprawie i wybranych przez cały naród. A ludzi takich mamy, którzy i słowa głośno nie mogą powiedzieć, bo UB wraz z kliką oficerów sowieckich czuwa. Dlatego też wypowiedzieliśmy walkę na śmierć lub życie tym, którzy za pieniądze, ordery lub stanowiska z rąk sowieckich mordują najlepszych Polaków domagających się wolności i sprawiedliwości.
Ustawa z dnia 3 lutego 2011 roku o ustanowieniu Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W hołdzie żołnierzom wyklętym, bohaterom antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego walczą o prawo do samostanowienia i urzeczywistnienie dążeń demokratycznych społeczeństwa polskiego z bronią w ręku, jakie w inny sposób przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu, stanowi się co następuje. Artykuł 1. Dzień 1 marca ustanawia się Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Artykuł 2. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest świętem państwowym. Artykuł 3. Ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Żołnierze wyklęci, czy ktoś z was pamięta? Czy wie, że oddaliście życie za swój kraj? Za biało-czerwony sztandar nad swą głową, za orła w koronie powstańcie na nowo. Czerwoni oprawcy zabrali marzenia, którymi karmiliście naród ten co dnia. Każdy bez wahania dumy naprzeciw wroga stał. Każdy wyklęty cenę wolności znał. Choć przegraliście bój o ojczyznę wolną od czerwonych plam, ścieżek niezłomnych nie zatarł czas. Nadzieja wraca, gdy jeszcze raz pieśń waszą powtarza las.
Określenie żołnierze wyklęci powstało w 1993 roku. Użyto go pierwszy raz w tytule wystawy Żołnierze Wyklęci – Antykomunistyczne podziemie zbrojne po 1944 roku, zorganizowanej na Uniwersytecie Warszawskim. Stanowi ono bezpośrednie odwołanie do listu otrzymanego przez wdowę po jednym z żołnierzy podziemia, w którym zawiadamiając o wykonaniu wyroku śmierci na jej mężu, dowódca jednostki wojskowej pisze o nim. Wieczna hańba i nienawiść naszych żołnierzy i oficerów towarzyszy mu i poza grób. Każdy, kto czuje w sobie polską krew, przeklina go. Niech więc wyrzeknie się go własna jego żona i dziecko.
Osuszył czas mokradła krwi, czerwone jest słońce znów w zenicie. Czy warto było w wojny dni za taki kraj oddawać życie? Słychać pokoleń drwiący śmiech, to komuniści mają święto, lecz mądry Bóg w osobach trzech pamięta, za co was wyklęto.
Swe święto oto macie dziś, skoro najlepszą bronią pamięć i groźna tego święta myśl, że wolnych ludzi nic nie złamie. Niech się prostuje nieszczęść splot i niechaj drżą moskiewskie karły, hańba wierzącym w sierp i młot, chwała za niepodległość zmarłym.
Zanim ostatni pójdzie z was w niebieskiej partyzance służyć, wszyscy staniemy jeszcze raz, może historia się powtórzy.
Żołnierze wyklęci to żołnierze Polskiego Zbrojnego Podziemia Niepodległościowego, walczący przez lata z reżimem komunistycznym. Ludzie skazani przez komunistów na zapomnienie, na nieistnienie w społecznej świadomości. Przez dziesięciolecia zniesławiani, opluwani, wykluczeni z narodowej pamięci. Za koniec ich zbrojnego oporu uznaje się datę zastrzelenia sierżanta Józefa Franczaka, pseudonim Lalek, w Majdanie Kozic Górnych, 18 lat po wojnie, 21 października 1963 roku.
Przez całe lata PRL-u nazywano ich zaplutymi karłami reakcji. Zapluty karły reakcji to propagandowe określenie używane w okresie Polski Ludowej wobec żołnierzy Armii Krajowej. Pochodzi z plakatu Włodzimierza Zakrzewskiego zatytułowanego Olbrzym i zapluty karzeł reakcji, wydrukowanego w Łodzi w 1945 roku, a przedstawiającego biegnącego z bronią gotową do strzału żołnierza Ludowego Wojska Polskiego i opluwającego go karłowatego człowieczka z zawieszoną na szyi tabliczką z napisem AK. Plakat był też znany pod nazwą AK – Zapluty karzeł reakcji.
W zamian za ofiarną walkę w obronie wartości, jaką była niepodległość ojczyzny, wielu z nich poległo z bronią w ręku. Innych zamęczono w więzieniach ciągłymi, ciągłymi przesłuchaniami i torturami. A jeszcze inni po okrutnych śledztwach przechodzili pokazowe procesy, które były kpiną z wymiaru sprawiedliwości, a których wyrok był oczywisty. Natychmiastowo wykonywano kary śmierci. Jedynie nielicznym udało się przetrwać stalinowski reżim, aby żyć dalej przez długie dekady Polski Ludowej z piętnem reakcyjnego bandyty.
Wiersz opublikowany w podziemnym pisemku satyrycznym Szydło 20 września 1946 roku. Polak, co nie chciał zostać Kainem, że chciał być wiernym ojczyźnie synem, chciał jej wolności w słońcu i chwale, a że śmiał mówić o tym zuchwale, że nie chciał, by go więziono, bito, był reakcyjnym polskim bandytą. Jest Polska wolna i niepodległa. Jest wielka, młoda, swobodna, śliczna i nawet mówił demokratyczna. Cóż z tego, kiedy kto Polskę kocha, w kim pozostało sumienia trochę, komu niemiłe sowieckie myto, jeszcze raz został polskim bandytą. O Boże, chciałbym zapytać Ciebie, jakich Polaków najwięcej w niebie? Płaszczem Twej chwały, blaskiem okryci są tutaj wszyscy polscy bandyci.
Zaledwie garstka z nich dożyła tak zwanej odwilży i ustawy honorującej ich wieloletnie zmagania w szeregach ZWZ, AK, NSZ i WiN. Z oboma okupantami dożyli oni również dużej liczby rewizji nadzwyczajnych od wyroków śmierci, które otrzymali ich dowódcy i towarzysze partyzanckiej doli i niedoli, a tych trzeba przynajmniej przypomnieć.
Hieronim Dekutowski, pseudonim Zapora, Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, Władysław Łukasiuk, pseudonim Młot, Zdzisław Broński, pseudonim Uskok, bracia Leon i Edward Taraszkiewiczowie, z których pierwszy to Jastrząb, drugi to Żelazny, Stanisław Sojczyński, pseudonim Warszyc, Kazimierz Kamieński, pseudonim Huzar, Józef Kuraś, pseudonim Ogień, Józef Franczak, pseudonim Lalek, Henryk Wybranowski, pseudonim Tarzan, Mieczysław Małecki, pseudonim Sokół, Marian Bernaciak, pseudonim Orlik, Witold Pilecki, pseudonim Druh. To dla każdego, kto choć trochę interesuje się historią walki stoczonej z komunistami o niepodległość naszego kraju i prawo człowieka do wolnego życia na ziemi, nazwiska i pseudonimy doskonale znane. To elita żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych. Przywołane tu postacie to oczywiście tylko przykłady z długiej listy nazwisk zasłużonych dowódców oddziałów antykomunistycznego podziemia.
Skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Hej, hej, rotmistrzu, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany? Rotmistrzu Pilecki, twardyś jak ze stali, Hitler cię nie skruszył, bał się ciebie Stalin. Hej, hej, rotmistrzu zmarnowanej stali, nie skruszył cię Hitler, bał się ciebie Stalin. Rotmistrzu Pilecki, ze śmiercią wygrałeś, wstąpiłeś do piekieł, z piekieł się wyrwałeś. Hej, hej, rotmistrzu, śmierci się nie dałeś, do Auschwitz wstąpiłeś, z Auschwitz się wyrwałeś. Było was tysiące, Niewielu, bo zabiła Moskwa naszych bohaterów. Hej, hej, rotmistrzu, było was tak wielu, że zabiła Moskwa naszych bohaterów. Witoldzie Pilecki, żona twoja płacze, cieszą się ubecy, czerwoni się pacze. Hej, hej, rotmistrzu, płacze twoja żona, śmieją się bandyci spod gwiazdy czerwonej. Ojcze wytęskniony, dzieci twe w żałobie, chciałyby postawić świeczkę na twym grobie. Hej, hej, rotmistrzu, dzieci twe w żałobie, nigdy nie zapalą świeczki na twym grobie. Żołnierzu niezłomny, nagrodą ci blizny, drogowskazem twoim Bóg, honor, ojczyzna. Hej, hej, rotmistrzu, twą nagrodą blizny, drogowskazem zawsze Bóg, honor, ojczyzna. Rycerzu bez skazy, kaci wciąż się boją, tyle lat po zbrodni niszczą pamięć twoją. Hej, hej, rotmistrzu, oni wciąż tu kłamią, tyle lat po zbrodni niszczą twoją pamięć. Żegnaj nam, rotmistrzu, odpoczywaj w niebie, ciało zakopali, pieśni je pogrzebią. Hej, hej, rotmistrzu, odpoczywaj w niebie, zakopali ciało, pieśni je pogrzebią. Dziś w anielskim chórze śpiewa z ułanami, dusza uleciała, pieśń została z nami. Hej, hej, rotmistrzu, śpiewaj z ułanami, uleciała dusza, pieśń została z nami. Rotmistrzu Pilecki, do apelu wstawaj, tyle ci zabrali, lecz została sława. Hej, hej, rotmistrzu, do apelu wstawaj, życie ci zabrali, zostawili sławę. Hej, hej, rotmistrzu, do apelu wstawaj, zostawili ci życie, lecz została sława.
Byłaś dla nas radością i dumą, jak stal prężna, jak żywioł surowa, ustą pieśnią, sercu krwawą uną, Armio Krajowa. Zimny ogień, granat pod podłogą, łańcuch co dzień spajany od nowa, zbrojne kroki, nocną leśną drogą, Armio Krajowa. Bohaterów prowadziłaś ślady, naród zwarty jak grupa szturmowa, aż spłynęłaś krwią na barykady, Armio Krajowa. Nie rabaty, nie barwy mundurów, nie orderów wstęga purpurowa, ale skowyt i krew spod pazurów, Armia Krajowa.
Choć nagrodą było ci wygnanie, kula w plecy, cela betonowa, co się stało, nigdy się już nie odstanie, Armio Krajowa. Odmówiono ci sławy i życia, ale symbol wyklęty i słowa imię twoje wciąż sławią z ukrycia, Armio Krajowa. Nas nie stanie, ale ty nie zginiesz. Pieśń cię weźmie, legenda przechowa. Wichrem chwały w historię popłyniesz, Armio Krajowa.
Armia Krajowa to konspiracyjna organizacja wojskowa działająca w okresie okupacji niemieckiej i sowieckiej na obszarze państwa polskiego w granicach RP sprzed 1 września 1939 roku. Stanowiła integralną część Sił Zbrojnych RP. Powstała 14 lutego 1942 roku, kiedy Związek Walki Zbrojnej mocą rozkazu naczelnego wodza Sił Zbrojnych generała Władysława Sikorskiego przemianowany został na Armię Krajową. Funkcję komendanta głównego AK pełnili kolejno generał Stefan Rowecki, pseudonim Grot, generał Tadeusz Komorowski, pseudonim Bór, generał Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek.
Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość było największą organizacją konspiracyjną działającą w Polsce w pierwszych latach powojennych. Zostało utworzone 2 września 1945 roku przez grupę wysokich oficerów rozwiązanej w styczniu 1945 roku AK pod przewodnictwem pułkownika Jana Rzepeckiego. Kadrę WiN mieli tworzyć głównie niezdekonspirowani byli żołnierze AK. W wyniku działań represyjnych resortu bezpieczeństwa publicznego PKWN wielu żołnierzy AK oraz innych podziemnych formacji zbrojnych już w 1944 roku znalazło się w więzieniach lub zostało wywiezionych w głąb ZSRR, nawet jeśli nie kontynuowali działalności konspiracyjnej.
To, że święto Żołnierzy Wyklętych obchodzimy właśnie 1 marca, nie jest przypadkiem. Wtedy przypada bowiem rocznica zamordowania przez Urząd Bezpieczeństwa w 1951 roku członków czwartego, ostatniego Zarządu Głównego WiN z podpułkownikiem Łukaszem Cieplińskim Pługiem na czele.
List Łukasza Cieplińskiego pisany z celi śmierci do trzyletniego syna. Odbiorą mi tylko życie, a to nie najważniejsze. Cieszę się, że będę zamordowany jako katolik za wiarę świętą, jako Polak za Polskę niepodległą i szczęśliwą, jako człowiek za prawdę i sprawiedliwość. Wierzę dziś bardziej niż kiedykolwiek, że idea Chrystusowa zwycięży i Polska niepodległość odzyska, a pohańbiona godność ludzka zostanie przywrócona. To moja wiara i moje wielkie szczęście. Gdybyś odnalazł moją mogiłę, to na niej możesz te słowa napisać. Żegnaj, mój ukochany, całuję i do serca tulę. Błogosławię i Królowej Polski oddaję. Ojciec.
Myśli cię, ojczyzno, w snach widzieli wielką, nie ogromem ziemi, lecz potęgą ducha, zanim się granice zacisnęły pętlą, nim cię osaczyła noc czerwona głucha. Dzisiaj wiatr pamięci smaga owal twarzy, świecę zapalmy zza kolegów paru i trzymamy wartę, siwi, chorzy, starzy, trójcą słów związani, Bóg, ojczyzna, naród.
Maszerują cicho niby cienie poprzez lasy, góry i pola. Niejednemu wyrwie się westchnienie, idą naprzód taka ich dola. Idą wciąż naprzód, bo taki ich los i ani żal, ani tęsknota. Z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest zapory piechota. Z tej drogi zawrócić nie zdoła ich nic, bo to jest zapory piechota. A gdy księżyc wyjdzie spoza chmury i nastanie cicha, piękna noc, to leśnej piechoty ciągną sznury, widać wtedy siłę ich i moc. Choć wartą im była germańska dłoń, do boju ich parła ochota i zawsze zwycięstwo musiało ich być, bo to jest zapory piechota.
I zawsze zwycięstwo musiało ich być, bo to jest zapory piechota. Teraz za drugiego okupanta jeszcze nam nie oschła jedna krew. Po zdradziecku sięga nam do gardła i w tajgi Sybiru chce nas wieść. Pomylił się Stalin, pomylił się wróg, zawiodła się ruska kohorta. Za Sybir, za Katyń, za Wilno, za Lwów zapłaci zapory piechota. Za Sybir, za Katyń, za Wilno, za Lwów zapłaci zapory piechota.
Niełatwo jest napisać taki wiersz, lecz piszę go dla prawdy, a nie chwały. W tym wierszu jest ofiarą nasza cześć, a oskarżonym naród. Prawie cały nasz naród, który jak Pawłowa pies tu wszystkie winy zwala na Sowietów, a wciąż mu nie chce wejść do pustych serc szacunek dla żołnierzy z NSZ-u. Hardy ich kark, tchórzliwy świat zamknąć chce w zwojach niepamięci. Choć tyle już minęło lat, nadal żołnierze to wyklęci. Nie zamknie ust cmentarny dół, niepamięć ran też nie zabliźni, bo dzięki nim jeszcze się tlą resztki honoru mej ojczyzny. A ci żołnierze, cóż, na miły Bóg, wiedzieli, śmierć na wojnie nie pierwszyzna. Wiedzieli, tu przyjaciel, a tam wróg. A z nimi Bóg i honor, i ojczyzna. A kiedy w sobie takie siły masz, nie straszna nigdy ci przemocy buta i zawsze godnie swą zachowasz twarz, bo wiesz, że siebie, bracie, nie oszukasz. Dziś, kiedy wolność tu wróciła już, a przecież mogła nam nie wrócić wcale, nikomu nie ujmując żadnych cnót, czas chłopcom z NSZ-u oddać chwałę, bo przecież nie dla naszych pustych serc i nie dla ciemnych głów swe życie dali, lecz chcieli nasi chłopcy z NSZ, byś Polskę widział tu i nie z oddali.
Żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, stańcie do apelu.